Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluxem. Tutaj, na Akillianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czeka ją jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
Najpierw mieliśmy powrót May, a teraz D'Jok wrócił do swojego macierzystego zespołu. Co za emocjonujący ćwierćfinałowy mecz. Snow Kids wygrywają 3-2.
Witaj w domu, D'Jok.
Ukończyłem pracę nad modelem antymultifluxa. Teoretycznie jego stworzenie nie jest problemem.
Potrzebujemy multifluxa.
Może być na Paradisii. Trzeba działać. Jeśli Harris zaatakuje, już po nas.
Ale Clamp, Paradisia jest dziś martwa.
Spójrzcie.
Sydney, czy ty wysyłasz do mnie sygnały?
Stary robot? Faktycznie. To jest sensacja.
Clamp, ale ten sygnał pochodzi z Paradisii.
A?
Musimy się wybrać z powrotem na Paradisję i to jak najszybciej.
Duch Paradisii.
Bennett zdobył kody do otwarcia kosmicznego portalu. Jesteśmy gotowi, by wyruszyć na Paradisję.
Clamp, jesteś pewien, że chcesz lecieć z nami?
Pewnie, że wolałbym tu zostać ze Snow Kids, ale ta wyprawa to jedyna szansa na zdobycie Multifluxa. Poinformowałem Archa o naszej małej podróży.
Będę z tobą szczery. Ta wyprawa może być niebezpieczna.
Wiem, ale nieraz wychodziliśmy z opresji. Muszę zabrać z laboratorium parę rzeczy.
Przyślę ci do pomocy kogoś z moich ludzi. Wieczorem wyruszamy.
Tylko nie zapomnij o wieczornym treningu z Dame Simbaj.
Spotkamy się w hotelu.
Nara.
Najwyższy czas dowiedzieć się, co w wolnym czasie robi najbardziej tajemniczy zawodnik Snow Kids. <laughs>
Oczywiście, proszę pana.
Dzień dobry panu, czy mogę jakoś pomóc?
Bardzo możliwe, że tak. Szukam urządzenia ICIS z serii 200.
Z serii 200 nie, ale mam 900B. Na Genesis nie znajdzie pan dwusetek.
Ech, tego się obawiałem. Widzisz, buduję skomplikowanego robota i słyszałem, że seria 200 idealnie nadaje się do tego typu urządzeń.
Buduje pan roboty? To bardzo ciekawe.
Powinienem był śledzić Marka. Ten tran to straszny nudziarz. Nic się wokół niego nie dzieje.
Słynna na całą galaktykę Arkadia Sport na żywo ze studia. Przed państwem Nork i Barry.
Witajcie, fani Galactik Football! Dziś na stadionie Genesis będziemy świadkami ćwierćfinału pomiędzy drużynami Lightnings i Paradisii. Napięcie rośnie z każdą minutą. Barry?
Już nie mogę się doczekać tego spotkania. Drużyna Paradisii jest w świetnej formie, która rośnie z meczu na mecz. A jeśli chodzi o zespół Lightnings, to chyba nie muszę go nikomu przedstawiać. Warren i spółka to wirtuozi futbolu.
Ciekawe, który zespół okaże się lepszy. W relacji pomoże nam dziś Kali i jej wyjątkowy gość Artegor Nexus. Czy macie swoje typy na dzisiejszy wieczór?
Z jednej strony mamy weteranów drużyny Lightnings. Są utalentowani i doświadczeni. Po drugiej stronie zagra nieprzewidywalna drużyna Paradisii, która jest bardzo młoda i piekielnie ambitna. Kto wie, być może dzisiaj będziemy świadkami zmiany warty.
Snow Kids, posłuchajcie. W dzisiejszym treningu z Dame Simbaj wezmą udział Ahito, Tia i D'Jok.
Super, mamy wolne!
Dame Simbaj, zajmij się nimi.
Powiedz, co dzisiaj dla nas przygotowałaś? Mam dla was kilka niespodzianek. Zobaczycie je w holotrenerze.
Nadal będziemy doskonalić oddech?
Zgadza się, Ahito, zwłaszcza ty. Musicie w pełni zrozumieć oddech, po to, żeby móc go użyć w każdej sytuacji i osiągnąć maksimum skuteczności.
Niespodzianka!
A, nie spodziewałam się, że zadzwonisz. Myślałam, że cię nie puszczą.
Dostaliśmy parę godzin wolnego. Chciałem cię zobaczyć.
To miłe. Rozerwijmy się.
Co tylko chcesz, Nino 8.
Mark, wiesz co? Przy tobie nareszcie mogę być sobą.
Serio? Cieszę się.
Ciężko mi komukolwiek zaufać, ale tobie zaufałam. Chciałabym, żeby to się nigdy nie skończyło.
Ja też. Pasujemy do siebie.
Pocałuj mnie.
Dijok, koncentracja. Świetna obrona, Ahito. Bardzo dobrze, Ahito, a teraz wykonasz małe ćwiczenie.
A to nie było moje ćwiczenie?
To będzie inne. Chcę, żebyś użył oddechu. Całego, jaki masz. A teraz strzelajcie na bramkę. Cały czas strzelajcie! Wystarczy!
To był świetny trening. Mógłbym tak jeszcze przez parę godzin.
Już wiem, w jaki sposób użyłeś oddechu na treningu na Akillianie. Ty po prostu...
Co masz na myśli?
Ahito potrafi gromadzić w sobie oddech Akillianu.
Co? Ale jak?
Nie jestem pewna, ale gromadzenie zapasów fluxa sprawia, że szybko się męczysz. Z kolei po użyciu oddechu masz dużo energii.
To prawda, czuję się świetnie.
Chciałabym przeprowadzić kilka testów. Spróbuję znaleźć sposób na lepsze wykorzystanie oddechu, który w sobie gromadzisz.
Super!
Cześć, Tran.
Siema!
Przyszedłeś pomóc Klampowi spakować się przed podróżą?
Hej, Sydney! Clamp, chciałbym polecieć z tobą.
O, na Paradisie wykluczone. To bardzo niebezpieczna podróż. Nie zgadzam się. Sydney też musi tu zostać. Wiem, że jest mu smutno, ale ktoś musi dbać o sprzęt.
Ale to ja wykryłem sygnał od Harveya. Mogę ci się przydać.
Przykro mi, Tran, ale to niemożliwe. Sonny się na to nie zgodzi, a poza tym masz turniej.
Ale jeszcze nie teraz.
Musisz trenować. Przykro mi, Tran, nie zgadzam się. Sydney, ogarnijmy te pudła, za chwilę będą tu ludzie Sonnego.
Clamp!
Nie próbuj mnie przekonać.
O nie, tak łatwo się nie poddam.
Wracajmy, zanim ktoś nas zobaczy.
No proszę, Tran wyraźnie coś kombinuje. No to mamy niezłą sensację. <laughs> Ha, tym razem Haszczarki nie wypuści takiej okazji z rąk. <laughs>
Spakowałeś zbiorniki z tlenem?
Wziąłem więcej niż prosiłeś.
Klamp, o niczym nie zapomniałeś?
Spokojnie, wszystko jest na pokładzie.
Korso, cała naprzód. Tryb niewidzialności.
Kody do portali powinny zadziałać. Możemy ruszać.
Lećmy na Paradisję i rozwiążmy ten problem.
Witam wszystkich fanów Galactik Football. Stadion Genesis wygląda dziś magicznie. Zgodzisz się ze mną, Artegor?
Oczywiście.
Przyznaj, Artegor, tak jak ja nie możesz się doczekać tego meczu, prawda?
Tak, rzeczywiście nie mogę. Nie widać po mnie? Moim zdaniem najlepszym obecnie graczem jest Warren, a co do drużyny Paradisii, to ciężko powiedzieć. Jedno jest pewne, dziewczyny są nieprzewidywalne i to może być niezwykle zacięty pojedynek.
Czyli myślisz, że wygrają?
Kali, tego nie powiedziałem.
O.
Uważam, że wynik jest sprawą otwartą i trudną do przewidzenia.
Dużo straciliśmy? Hej, nie ma z tobą Trana?
No nie. Z tego co wiem, szwenda się jeszcze po giełdzie używanych części.
Ostatni raz widziałem go rano.
Serio?
Obym tylko tego nie żałował.
Ach, mam nadzieję, że niedługo zatrzymamy się na jakąś szamkę. Umieram z głodu.
Rozpoczynamy mecz. Podanie Warrena.
Obrona Paradisii ma poważne kłopoty. No i sporo szczęścia. Piłka uderza w słupek.
Niki 4 pędzi na bramkę. Drużyna Paradisii odzyskała inicjatywę.
O nie! Biedna Nina! A?
Niki 4 zawodzi w środku pola. Jej drużyna nie gra zespołowo. To spora szansa dla Warrena i jego Lightnings.
Czy Warren wykorzysta to podanie?
Na pewno.
Gol Warrena! Lightnings prowadzą z drużyną Paradisii 1-0.
To była cudowna bramka. Warren jak zwykle nie zawiódł. To wyjątkowy piłkarz.
Brawo, Warren! Halo, Mark! Nie kibicujesz Warrenowi?
Niezły strzał, Niki 4.
Gol dla Lightnings!
Niki 4 i jej zespół zapomnieli o obronie i skończyło się golem.
Kibicujesz złej drużynie.
To się okaże.
Koniec pierwszej połowy. Lightnings prowadzą z Paradisją 2-0. Oddajemy głos do studia, gdzie są Nork i Barry.
Nork, to była niezwykle ciekawa pierwsza połowa.
Muszę przyznać, że jestem zawiedziony postawą Paradisii. Dziewczyny grały znacznie poniżej swoich możliwości.
Wiem, że gorąco im kibicujesz. Myślisz, że mogą odrobić straty?
W drugiej połowie jeszcze może się wiele wydarzyć.
Dziewczyny, nie przegrałyśmy jeszcze tego meczu. W pierwszej połowie zabrakło nam dyscypliny taktycznej.
Przegrywamy dwiema bramkami. Jak mamy to odrobić?
W pierwszej połowie każda z was zbierała dane o rywalach. Musimy je połączyć, a wtedy rozpracujemy strategię przeciwnika. Kluczem do wygranej będzie szybkość. Rozumiecie? Nie przetrzymujcie piłki, tylko grajcie podaniami i wyprzedzajcie przeciwnika. W ten sposób wygramy. Drużyna Paradisii? Wygra mecz! Kibice nas kochają.
Ha?
To odwdzięczmy się im.
Mówisz, masz.
Błyskawiczna bramka Niny 8. Od początku drugiej połowy drużyna Paradisii rzuciła się do odrabiania strat.
Sonny, dotarliśmy do kosmicznego portalu.
Bennett, połącz się z nim.
Kosmiczny portal. Dotarliśmy.
Corso, co się dzieje?
Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że portal się nie otworzy.
Bennett?
Nie rozumiem. W żaden sposób nie mogę go otworzyć. Przecież wpisałem poprawny kod.
Bennett, musisz nas stąd wydostać, inaczej zginiemy.
A! Portal nie chce się otworzyć.
Sonny, co się dzieje?
Klamp, złap się czegoś.
Co jest grane?
A ten co tu robi?
Wpisujesz zły kod. Powinieneś odwrócić kombinację. Tylko wtedy uda ci się otworzyć portal.
Co? To jakieś żarty!
Jesteś pewien?
Rób to, co mówi ten dzieciak.
Portal nie odpowiada.
Próbuj dalej.
Udało się.
Tran, co robisz na pokładzie?
Ratuje nam życie. Bez niego zostałaby po nas mokra plama. Dobra robota. Od teraz mój statek to także twój statek. Corso, lądujemy tylko łagodnie.
Drużynie Paradisii zostało niewiele czasu na wyrównanie. Kapitan zespołu Paradisii, Niki 4, strzela gola.
Siadaj!
Jestem zaskoczony umiejętnościami Niki 4. Jej drużyna zrobiła spore postępy od turnieju na Paradisii.
Drużyna Paradisii rozpocznie od rzutu rożnego.
To końcowe sekundy meczu. Czy to będzie ostatnia akcja?
Co wyprawia ich bramkarka? Alka 1 opuszcza pole karne i zostawia pustą bramkę.
Niewiarygodne! Alka 1, bramkarka Paradisii, strzela pięknego gola. Zwycięża zespół Paradisii. Co za niesamowity mecz! A teraz oddajemy głos do studia.
To był naprawdę wspaniały mecz. Nork, myślę, że możemy stwierdzić, że to koniec pewnej ery. Warren i jego Lightnings byli uważani za murowanych faworytów, a przegrali.
I za to właśnie kocham Galactik Football.
Ta dyscyplina jest nieprzewidywalna, co sprawia, że jest jeszcze ciekawsza. Założę się, że w szatni zespołu Paradisii trwa teraz wielka feta.
Dobrze wiem, co knujesz, ale nie rób tego. To jest rozkaz.
Nie wiem, o czym...
Jesteśmy połączone. Nie ukryjesz tego przede mną. Wiem, że spotykasz się z Markiem.
Niki, to nie twoja sprawa.
Właśnie, że moja, Nina. Chyba już zapomniałaś, że mamy inny plan i musimy się go trzymać. Zrobisz, co ci każę i zakończysz ten związek. I to szybko.
Hej, gratulacje! To był świetny mecz. Jak dalej będziesz tak dobrze grała, to spotkamy się na boisku.
I to będzie jedyny moment, kiedy mnie zobaczysz.
Hej, co się stało?
Przyszłam ci powiedzieć, że nie możemy się spotykać.
Co? Dlaczego?
Może kiedyś ci to wyjaśnię. Po prostu tak musi być. Muszę lecieć.
Ale stój!
Hej! Stój! Zatrzymać go!
Ej! Jestem dziennikarzem. Mam swoje prawa.
Patrzcie, kogo znalazłem w mojej kuchni. Pasażer na gapę.
Wiedziałeś o nim?
Nie, on na pewno śledził ciebie. Klampa, a może i mnie?
Za to, że lecisz na gapę, posprzątasz Bałagan, jaki powstał po przygodzie z portalem kosmicznym.
Co? Ja wielki haszarki?
Wolisz, żebyśmy się ciebie pozbyli?
No w sumie to świetny ze mnie sprzątacz. Jestem specjalistą od kubłów na śmieci.
Co tu się stało? Nie widać żywej duszy.
Masz jakiś sygnał od robota?
Ma na imię Harvey. Do tej pory się nie odezwał.
Tu ktoś jest i mam przeczucie, że wkrótce go znajdziemy. Skoro znaleźliśmy życie, to możemy zdjąć maski.
Najpierw muszę przetestować to powietrze.
Ten twój Harvey twierdził, że ma ludzkiego przyjaciela, prawda?
To prawda, ale co ty wyprawiasz?
Sonny, nie!
Sonny, nie!
Nie! Tak jak myślałem, powietrze jest czyste. I skoro możemy nim oddychać, to na pewno tu kogoś znajdziemy.
W następnym odcinku Galactik Football.
To Harvey?
Nie, nie mogę w to uwierzyć. To człowiek!
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio MR Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Udział wzięli Stefan Knothe, Iwona Rulewicz, Robert Tondera, Józef Micha, Magdalena Krylik, Jarosław Domin, Cezary Kwieciński, Katarzyna Łaska, Julita Kożuszek-Borsuk i inni.